Witajcie widzowie, z tej strony Fazzi i dzisiaj Roblox, ale gramy w stare gry. W ogóle klimat starego Robloxa. Właśnie. Nie możemy grać takim moim skinem, tak. Musimy też nie same gry, ale też skina starego, stara jakby, no wiecie. No każdy takiego zrobił tego typu, no. Przyznacie, te parę lat temu. Okej, no to pierwszą grą, którą zagramy, to będzie, z czego co pamiętam, takie te rajdy, to takie też to było jakieś... Nie, czekaj, ja to grałem tak, żeby mieć tutaj, gdzieś tutaj, o! Właśnie to nie wiem, czy to pamiętacie, ale kiedyś to się grało. Kiedyś to grałem, to jest stare dosyć. I no. No to... Co my przyjeżdżasz, chłopie? No, co to? No. Dobra, to zaczniemy... No, co się dzieje? Zacznijmy od jakiejś Illuminati Box. Illuminati nas na pewno da radę. Damy radę z Illuminati. A na pewno nam się uda. Let's go. O Jezu. Jesteśmy do góry nogami. Ale nie giniemy, więc jest dobrze. Damy radę, damy radę. Nie ma co się załamywać. Czemu tu jest tyle Game Passów? Się wyskakuje. O kurde, 500 na godzinę. O, mieliśmy raz 500 na godzinę, nie? To jest szybko. O kurde! Ale lawa. Przez lawę jedziemy. Jedziemy się do góry nogami po lawie, ale nie ginęliśmy, więc my jesteśmy zniszczalni. Widzicie, Illuminati nas uratowało. O kurde, prawie wypadliśmy, było blisko, ale dobra, dalej jedziemy, jedziemy. Już jest koniec, tam widziałem koniec. Dawaj, damy radę. Znowu nas tego. Ostatni raz! Ostatni w górę! Tak jest! Udało się! Tak to się robi. Za pierwszym razem nam się udało. Nie trzeba było się męczyć. I możemy też wziąć o to, jak zawsze pod koniec się brało. I no kurde. I tylko to jest jakieś zepsute. Walać.
Dobra, przechodzimy do następnej gry. A tą grą będzie, jak już każdy ją zna. No, każdy, nie ma szansy, że jej nie znacie. Hide, nie guide. Hide and Seek. No kto by jej nie znał, no kto w niej nie grał w starych czasach. Oczywiście mówię o tych OG graczach, a nie o tych nowych, co niedawno wbili do gry. No kto w nie grał w Hide and Seeka? Te parę lat temu. No kto w to nie grał? Serio. Staramy się. I jaka mapa? Okej. Czyli będziemy w tym. Nie wiem, jak się nazywa, zapomniałem. Nieważne. Dobra. I kto będzie? No prawie my, widzieliście? Tylko przewinęło jeden raz, ale będziemy się chować. Jeżeli wam się spodobał odcinek, to oczywiście możecie zostawić lajka w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapiły ważne odcinki. I też możecie pisać w komentarzach, w jakie to wy gry graliście w dzieciństwie, w sensie no te parę lat temu, tak? W co wygraliście? Ja na przykład właśnie grałem w tamte skrzynki i no i Hide and Seeka teraz. Więc no. Gdzie to się schować? Może tutaj. Czy my zdążymy gdzieś indziej się schować? Chyba nie. To możemy się tutaj gdzieś. No dobra, pójdźmy tutaj dalej, żeby nas nie znalazł. Na pewno nas nie znajdzie. Nie ma szans. Jesteśmy za dobrzy, nie? Czy ja jestem? Zobaczmy, jak on idzie. On tutaj jest. Już prawie jednego złapał, tylko tutaj coś nie ogarnia. Bo on jakiś slalomem idzie, ale dobra. Damy radę, damy radę. Dasz radę. Wygramy to. Jak widzicie na umiejętności gościa, który szuka, to mi się wydaje, że to wygramy.
Widzicie, co on robi? Ja już bym dawno złapał tamtą babę. W takim czasie, jak on to robi, nie? Że on sterować w ogóle nie potrafi. A ja nie wnikam. Co on robi? Co on się cofnął? Zatrzymała się. No i pierwsza osoba złapana. 7 z 9 złapanych. Są w ogóle dwóch jest? Czy co? Już nie widziałem, żeby łapał więcej niż tą jedną osobę złapał. Ale dobra. Nas nie złapał, to jest najważniejsze, my to musimy wygrać. Co on się tak stoi? Zastanawia się, gdzie mógłby pójść. Oby nie poszedł tam, nie? Bo ja tam jestem. Jak tam pójdzie, to będzie przypał. Dawaj, na którą będzie łapał. Biegnie do tej, bo to będzie bliżej. Co on robi? Czy on jakiś slalomem biegnie? Co on dwa? Ale dobra. Da radę, da radę. Dawaj. Let's go. Co ty robisz? Już się miałeś. A biegnij. Będę jedynym, który wygra. No tylko to nie zapowiada się, jakby on by złapał więcej niż tych trzech. A chodziło, że złapał trzy osoby z takimi umiejętnościami. Ale dobra, już jest blisko tej, już da radę. Jak nie zacznie jakoś dziwnie biegnąć, to... W takim tempie to on nie złapie nikogo. Znaczy, to złapał trzy osoby, o dziwo. Dawaj. Co on robi? On ma jakiś... On mu zacina mocno, jak widzę. Patrzcie, jak go tepa. Mi nie laguje, mi nie laguje. Żeby nie było, że to wina mojego komputera, to nie wina, tylko jego. Mu tak zacina jakoś strasznie. To chyba dlatego coś trudno mu złapać. Najprostsze osoby nawet. Co? On zgubił, nie? Ile to stało? 30 sekund zaraz. Jak on się nie ogarnie, to jej nie złapie. No tak, jeszcze tak mi nie zdąży nawet jak to ją złapie, więc sobie bez różnicy, bo i tak już nie zdąży.
Zobaczmy z mojej perspektywy. No ja żyję. Bo tamten nie widzi mnie. Ale ja sam mogę już na luzie wyjść, on już mnie nie złapie, nawet gdyby chciał. Patrzcie, gdzie on jest? On jest przy tych beczkach. No patrzcie, możemy biegnąć do niego, biegniemy. Let's go. No i widzicie, 10 kredytów dostaliśmy. Łatwo z nim. Możemy ostatnią rundę zagrać, nie? Ale to ostatnią. Bo to musimy jeszcze na jedną grę, którą pamiętam. Musimy pójść na ostatnią grę, którą pamiętam. Ja raczej każdy ją zna. Bo była dosyć popularna w tamtych czasach, nie? No i znowu o jedno przesunęło mi, nie? Ale dobra. Damy radę. Patrzcie. Tutaj mamy tego szukującego i musimy się ukryć teraz. Możemy tu zbierać hajs, pieniądze, kredyty w tej grze. Co tutaj? Jakieś tajne przejście. Nie pamiętam tej mapy dokładnie, w sensie znam ją. Wiem, że taka była, nie? Ale w sensie mam na myśli, że w sensie, że nie do końca pamiętam, czy to było jakieś tajne te. Nie no, chyba było. No tak, jest to przecież tam teleporter, to gdzieś tutaj chyba to trzeba było iść i wejść w to chyba. Tak, dobrze pamiętam. To no, się możemy tutaj ukryć na luzie. O, tylko jakoś się trzeba ukryć, nie? Żeby nie zauważył, że ja tu stoję. To za tym pucharem to zrobimy. Czy on da radę? Się przekonamy. Albo wiecie co? Idziemy na jedną grę. Nie czekamy. Nie kończymy tej rundy. Jeszcze gdybym był szukającym, to może jeszcze, ale tak to nie. Nie będę przedłużał gry po prostu. I następną grą, starą dosyć, sprzed paru lat na pewno, będą to Lucky. Kurde. Lucky Bloki. Lucky Block. I to te. Battlegroundsy te. Całe. Znaczy każdy to pamięta. Tą grę. Ja na starcie mam niebieskie. Czemu? Chyba kupowałem, jak grałem to kiedyś. Dobra. To fajnie. Mamy już się czym bić z ludźmi. Gdzie tutaj? Patrzcie to.
No, tylko stąd nie tego. Tu mamy samolot. Możemy wyeliminować. Jezu, jaki mały pyrtek! Czego trafić nie mogę? Ja cię. To jest takie małe gówno. Szybkie. Czego trafić nie mogłem? Czy tam mamy jakieś tam, możemy tam iść bez broni na razie. Na środek. Ale czy nam się uda przeżyć? Bez broni żadnej. A, myślałem, że to parę sekund jest. Czekaj, co my tu już, ile tu mamy jeszcze czasu? Do reszty tu mamy 2 minuty. To się możemy tu zaraz wrócić, nie? Tylko z bronią musimy. To wrócimy do naszej bazy. I w ogóle jakbyście zarzucali mi, że te spodnie raczej nie są jakieś stare, to sorry, ale po prostu nie miałem żadnych takich pasujących do tej koszuli, nie? Starych jakichś. No, to są dałem pasujące, ale reszta to jest raczej stare, już raczej nikt nie robi takich outfitów, prawie nikt. Bo tam widziałem, że czasem takie rzeczy robią, ale raczej już mało kto. Ale patrzcie, to. Bomba! Ło. No nie, no ty knypku mały. Nie, zostawcie mnie. Nie. Ja cię. Co tu się stało? No. No, taka musiałem się na chwilę wyciszyć, ale dobra. Żeby tego. Dobra. Jak nam się uda tam to zebrać, musimy tam szybko iść, bo to zaraz się tego. O. Dobra. Oj. No nie, czy to... Ojej. Get out. Get out. Bratku, get out. Co to było? Co mnie zabiło? Ej, what the fuck? No, idziemy tam szybko, nie bez zastanowienia się.
Rzucamy tam do nich. Dawaj, damy radę. Nikogo tam nie ma. Jeżeli nikt tego jeszcze nie zabrał, to... No nie! No nie damy rady, no już nie wrócimy się nawet po to. Bo gościu nas zabił. Dobra, ale tutaj nasz cel zabić chociaż jedną osobę, chociaż jedną osobę, nasz cel. Nice, to damy radę raczej z tym. Dawajcie, musimy podejść do jakiegoś tutaj i wyeliminować. Jednego, to nasz cel, zabić jednego. Okej, mamy. I możemy poczekać na tego jeszcze. Reloading, no szybciej ładuj to. Ja cię. Ile to jeszcze czasu jest? 30 sekund. Dobra, to lecimy tam po prostu, już się nie zastanawiamy, tylko bierzemy tu jedno, żeby cokolwiek mieć. I biegniemy. Zabiliśmy jednego, więc jednego questa i drugie to jest po prostu zebrać tęczowego Lucky Blocka. To jest nasz cel. Tak, uda nam się. Nie! Nie! No co to miało być? Jak ukradł? Jak ukradł? Jaki? Przynajmniej nam się udało. O, wróćmy do naszej bazy. <laughs> Poczekamy na następne. Ostatnia próba. Jak nam się nie uda, to trudno. Na razie. No ale przynajmniej zabiliśmy już jedną osobę. To już jest coś. Bo nie powiem, że jakiś wyczyn, ale... Ile tu czasu zostało? Możemy uciekać w sumie tym. S. Mamy to. Co tutaj na... Ile najmniej? Do tego chyba jest najmniej, no. O, tutaj możemy czekać. Co to? Nie pamiętam już broni niektórych. Jezu, się zesrałem. Dobra. Ale jest dobrze.
Wyeliminowany. Wyeliminowany. Damy radę, to jest OP broń akurat. Więc my tutaj bez problemu poradzimy sobie. Teraz zróbmy to, żeby nikt się nie zbliżył. Czy może się nie zbliżył? Nie wiem. Na razie dajemy radę. Nie! Nie! Uciekaj, uciekamy, uciekamy. Ej no. Co jest? Oj, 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 oj. O kurde. Gościu, wybombiaj. To moje. Idź sobie. Dobra. Dobra, czekaj, staniemy se tu. O nie. Tak jest, trafiliśmy go, dobra. Ile tu jeszcze? Do tego pilnujemy, bo tutaj ma najmniej czasu, a naszym celem właśnie jest chociaż jednego otworzyć. Get out, hopie. Nikt się nie zbliży do mnie. No to co? Jakaś bomba, nie ryzykuję, że jak wybuchnie w ręce, to nie będzie fajnie. A mamy akurat fajne, fajne bronie, które pozwalają nam, żeby ich nie zbliżył. No tylko jedna osoba na serwerze, no to łatwiutko będzie, no to zaraz się zbierzemy. Tak o. Bo on się nie zbliży tutaj nawet. Więc widzicie, jak już sobie tak to mało ludzi gra, to już tam parę osób tylko, nie? To ja tylko z jedną osobą jestem jakąś. Ale dobra, uda nam się zebrać to. Czyli nasz cel. I mamy tęczowego Lucky Blocka. Udało nam się. Aha, tu można zrobić skiny. Oj, co to? Dobra. Okej. To nic tu jeszcze nie mamy. Okej, nie no. Dobra.
No to będzie na tyle w tym odcinku. Piszcie pomysły, w jakie gry mógłbym jeszcze wasze dzieciństwa zagrać. Jakieś stare. Oczywiście lajkujcie, jeżeli wam się podoba film. I subskrybujcie z dzwonkiem, żeby nie przegapił żadne odcinki. To do zobaczenia w następnym odcinku.